Z krakowskiego uniwersytetu wywodził się również postępowy myśliciel Andrzej Frycz Modrzewski, który w dziele o poprawie Rzeczypospolitej wypowiadał się za reformami w duchu humanitaryzmu. Mikołaj Rej, twórca literatury narodowej, działał również w duchu reformacji. Europa Zachodnia przeżyła już wcześniej ferment społeczny, który doprowadził do narodzin reformacji. W Wittenberdze działa Marcin Luter, profesor teologii tamtejszego uniwersytetu. W Zurychu proboszcz katedralny Ulrich Zwingli formował nowe zasady działania Kościoła. Również na terenie Szwajcarii rozpoczął działalność Jan Kalwin. Ogłoszenie przez Lutra dziewięćdziesięciu pięciu tez wymierzonych przeciwko praktykom sprzedawania odpustów i spalenie bulli papieskiej było początkiem ruchu reformacyjnego, który objął niemal całą zachodnią Europę. Reformacja występowała przeciw feudalnemu podporządkowaniu ludzi świeckich duchowieństwu, przeciw kosztownym praktykom Kościoła i kurii rzymskiej. Idee tego ruchu wyrażały dążenia bogacącego się mieszczaństwa i drobnej szlachty, która miała apetyt na tłuste prebendy i majątki kościelne. Jednak warstwy najniższe, chłopstwo i plebeusze miejscy, nie mogły oczekiwać ulżenia swego losu wyłącznie dzięki reformom kościelnym. Wybuchły w Niemczech powstania chłopskie stłumione przez wyćwiczone wojsko broniące interesów feudałów. Powstanie upadło, lecz idee równości społecznej głoszone przez ludzi światłych rozprzestrzeniły się po całej Europie. Szlachta wielkopolska na sejmiku w Środzie domagała się wprowadzenia języka polskiego w nauczaniu, a także uznała konieczność drukowania ksiąg, a szczególnie Biblii w języku ojczystym. Potężny ruch reformacyjny wpłynął na rozwój ośrodków wydawniczych. W Brześciu powstaje pierwsza polska drukarnia reformacyjna, która wydała największe dzieło drukarstwa reformacyjnego, krytyczny przekład Biblii, tak zwaną Biblię Brzeską. Zakładane są liczne nowe szkoły, rozwija się system oświaty, krzewią się wydawnictwa świeckie o charakterze satyrycznym. Duchowieństwo bywa przedstawiane w postaci wilków, a sam papież jako diabeł. W tym czasie kalwiniści francuscy, dając wyraz swym przekonaniom, pozbawiają kościoły katolickie figur i obrazów, zbędnych ich zdaniem przedmiotów kultu.
Idee reformacji przenikają do Wielkopolski i na Pomorze. Najwcześniej i najsilniej zakorzenia się luteranizm w Gdańsku. Kupcy bogacą się tam na ciągle wzrastającym eksporcie zboża. Zachowawcza patrycjuszowska Rada Miejska, w której zasiadają katolicy, nie reprezentuje interesów warstw niższych. Masy plebejskie wzniecają zbrojne powstanie, usuwają Radę Katolicką, a na jej miejsce powołują nową, luterańską. Interweniuje król Zygmunt Stary. Powstanie upada. W trzydzieści lat później w Sejmie, któremu przewodniczył Zygmunt August, stronnictwo egzekucyjne uzyskuje czasowe zawieszenie jurysdykcji duchownej. W następnych latach w łonie Kościoła kalwińskiego w Małopolsce następuje rozłam. Oddziela się skrzydło reprezentujące interesy mieszczaństwa i chłopów. Odłam ten przyjmuje nazwę Braci Polskich. Głoszą oni potrzebę powrotu do prostoty apostolskiej, do surowości i czystości obyczajów. Opowiadają się za równością wszystkich stanów. Działają wybitni pisarze i polemiści. Ośrodkiem działalności jest Akademia w Rakowie. W Pińczowie ludność wypędza mnichów z kościoła. Po Soborze Trydenckim na zachodzie przybierają na sile ruchy kontreformacyjne. We Francji w czasie sławetnej nocy świętego Bartłomieja wpływowe warstwy zachowawcze rozprawiają się z kalwinistami zwanymi tam hugonotami. Następują represje i w innych krajach. W Polsce u schyłku lat sześćdziesiątych szesnastego wieku ruch reformacyjny zaczął słabnąć. Stronnictwo katolickie z kardynałem Stanisławem Hozjuszem przeciągnęło króla Zygmunta Augusta na swoją stronę, mimo działalności tak wybitnych zwolenników reformacji jak Jan Łaski. W Krakowie zburzono zbór kalwiński. Jednak po śmierci Zygmunta Augusta w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim szlachta podjęła na Sejmie uchwałę, która zapewniała dysydentom równouprawnienie z katolikami i opiekę państwa. Arianie w połowie siedemnastego wieku musieli opuścić Polskę, jednak trzeba podkreślić, że w przeciwieństwie do państw zachodniej Europy okres reformacji w Polsce cechował się dużą tolerancją, pozostawiając trwałe wartości w kulturze narodowej.